Dziś recenzja filmu, który zebrał dwa Oscary za najlepszy film roku oraz za najlepszy oryginalny scenariusz. Mowa oczywiście o Spotlight, świetnym dziennikarskim dreszczowcu, obok którego nie można przejść obojętnie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu, zapraszam Was na recenzję. Bostońska gazeta Globe doczekała się nowego szefa w postaci Martiego Barona, przeniesionego z kultowego Timesa do lokalnej, ale prężnej redakcji. Według nowej dyrektywy dziennikarze specjalnego działu Spotlight mają skupić się na domniemanej aferze pedofilskiej, w którą zamieszany jest jeden z księży.
There's things you cannot tell me. But I also know there's a story here, and I think everybody will hear about it.
Do you think your paper has the resources to take that on?
I do. Do you?
Krótkie, ale intensywne śledztwo odkrywa jednak problem o znacznie większym kalibrze. Podejrzani zaczynają się mnożyć, jak również osoby zamieszane w ogromny system krycia pedofilskich przestępstw. Zamieszani są nie tylko księża, ale i prawnicy oraz zwykli ludzie. Ekipa dziennikarzy dociera również do ofiar, które rzucają nowe światło na cały problem.
We've got two stories here. A story about degenerate clergy and a story about a bunch of lawyers turning child abuse into a cottage industry. Which story do you want us to write? Because we're writing one of them.
Z początkowo głośnej, ale niewielkiej afery śledztwo przeradza się w badanie sprawy, gdzie podejrzanych jest prawie setka księży. Dziennikarze są jednak nieustępliwi, podobnie jak skrywający mroczne sekrety ludzie po drugiej stronie barykady.
They'll try to silence anyone who speaks out.
You leave me alone, you hear me, goddammit?
6% act out sexually.
6% is 90.
90 priests.
If there were 90 of these bastards, people would know.
Maybe they do.
Czy badanie sprawy, która zajęła ponad kilka miesięcy ciężkiej pracy, zwieńczone będzie sukcesem? Czy może macki kościoła sięgają na tyle głęboko, że nawet przy ogromnej ilości dowodów kler będzie w stanie ukręcić całej sprawie łeb? O tym musicie przekonać się już sami.
We understand you've settled several cases against the church.
I can't discuss that.
There aren't any records of any of these settlements.
Nope.
When you're a poor kid from a poor family, and when a priest pays attention to you, it's a big deal. How do you say no to God?
Obsada Spotlight to prawdziwa uczta dla kinomana. Michael Keaton, Mark Ruffalo, Rachel McAdams, Liev Schreiber, John Slattery, Brian Darcy Hames, Stanley Tucci. Nazwiska znane i szanowane, przez co aż ciężko wyróżnić najlepszą postać. Ostre dialogi i scenariusz naszpikowany szczegółami wymaga od widza ogromnego skupienia. Film to jednak przede wszystkim niezwykły spektakl idealnie poprowadzonej narracji. Tutaj hołd należy się reżyserowi Tomowi McCarthy'emu, który pracę zwykłych dziennikarzy polegającą na mozolnym szukaniu źródeł i przepytywaniu świadków przedstawił w formie elektryzującego dreszczowca z nieustającymi zwrotami akcji.
This is not just Boston, it's the whole country, it's the whole world.
They knew, and they let it happen. It could have been you, it could have been me, it could have been any of us.
Film mimo swojej tematyki jest pozbawiony polityczności, dlatego nie warto traktować go w kategoriach światopoglądowych. Przedstawia faktyczny problem przerażającego systemu, z którym boryka się Kościół katolicki. Nie jest jednak żadną propagandową tubą, jedynie manifestem i czerwoną flagą zwracającą uwagę na skalę problemu.
We're going to tell this story. We're going to tell it right.
I'm hoping we can keep this between us until we all get on the same page.
Is that why we're here, to get on the same page?
Spotlight dostaje ode mnie 9 gwiazdek jako jeden z najciekawszych filmów ostatniego roku, który absolutnie trzeba zobaczyć. Nie jest to kino lekkie, wręcz przeciwnie. Scenariusz to skomplikowana plątanina faktów, przy której czasami ciężko nadążyć, ale cała historia wciąga widza w sposób totalny. Bardzo serdecznie polecam Wam zobaczyć film w kinie. Jeżeli jest już na to za późno, koniecznie poczekajcie na wydanie na DVD. Ten obraz po prostu trzeba mieć w swojej kolekcji. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, jaki film chcielibyście, abyśmy zrecenzowali w kolejnym odcinku. Zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i koniecznie odwiedzajcie nasz mediakraftowy sklep, gdzie znajdziecie różne gadżety związane z naszymi produkcjami. To tyle. Cześć.